Hmm, cześć, zobaczcie, widzicie tam? Jesteśmy u kur. Koło klatki o królików, tam jest jedna kopiec z jednej strony. Tam słabiej widać, ale jest drugi. Te dwa kopce to nora szczurów. Wydały mi się i teraz muszę zrobić jakoś porządek. Trutkę nasypałem, bo mam jeden kojec u psów, tam widzicie pod płytami, co widać. Miejsce to jest jeden kopiec, jeden ten, jak to się nazywa? Jeden kojec wolny, bo mam dwa kojce na, na dwa psy, ale mam jednego psa. Tam położyłem trutkę. I zobaczymy, no na razie są te szczury, tak? Mam nadzieję, że się wytrują. No jeden kopiec jest tu. Drugi wam pokażę. O, zobaczcie. Tam wchodzą sobie. O, widać, widać. Tam w dwóch miejscach się udały. Przedtem miałem tam, nie tam dalej. Ale tam się wyzbyłem. Nie było z miesiąc czasu. A teraz widzę, znowu zeszą. Także znowu trzeba... Widziałem te wiaderka takie, może spróbuję tym wiaderkiem, że zwierzę wchodzi i wpada, nie? No zobaczymy, co to da, czy uda się. Na pewno jest jeden tu, drugi tam. Dwa kopce. Podejrzewam, że to jest jeden, jedna nora, ale dwa kopce, nie? A ile jest tego, to nie wiem. By było trzeba żywą łapkę zostawić i sprawdzić. No na razie nie zostawiam, ale no kłopot się zaczął, bo wiadomo, u kur, no to wszyscy mówią i piszą, że yy, szczury to zawsze norma. I może i faktycznie, nie? No, trzeba się pozbyć szczurów i myszów u kur, no bo jak to? Także zobaczymy, czy się uda złapać, czy się pozbędę. Jak coś, to będę nagrywał. Także zachęcam do subskrybowania kanału, oglądania, komentowania, lajkowania. I do zobaczenia do następnego gniota, nie? Jak zawsze. Na razie.